Dzień dobry, witam serdecznie. Na wstępie przepraszam za mój głos ochrypnięty. Na imię mam Marta. Do klubu przystąpiłam bodajże w tamtym roku. Długo myślałam nad tym, czy przystąpić do Urzekającej, czy nie. Jednak Ewelinkę poznałam wcześniej, jak prowadziła rozważania różańca na teobańkologii z księdzem Teodorem. I też widziałam ją z księdzem Dominikiem Chmielewskim. I też dlatego pomyślałam, żeby dołączyć do Urzekającej. I nie żałuję. Jestem zadowolona z każdej kawy. Kursy są dość ciekawe. Jeszcze nie przerobiłam dużo, ale ściągnęłam sobie fundament Urzekającej i teraz przerabiam Walcz o swoje szczęście, tak jak Maryja. Bardzo mnie inspirują i ciekawią tematy, które właśnie są przerabiane na kawie, a także na różne świadectwa, z którymi się dziewczyny dzielą. Są odważne i bardzo fajne, bardzo pomocne. Ja ogólnie pochodzę z rodziny alkoholika. Mój tata był alkoholikiem i byłam zamknięta w sobie, wstydziłam się swojego ojca. Byłam bardzo zakompleksiona. Tutaj właśnie w klubie Ewelinka pokazujesz, że każda kobieta jest piękna, każda jest córką króla i warto o siebie też zadbać od strony duchowej, jak i zewnętrznej. Uczę się właśnie do swoje poczucia własnej wartości, bo miałam to zatracone bardzo. Powoli się otwieram na świat i czuję pogodę ducha, taki pokój wewnętrzny, który przychodzi mi właśnie po każdym lajfie z Ewelinką. Też modlę, jestem tak samo jak i podobnie jak Ewelinka i inni. Jestem niewolnikiem Maryi, to też modląc się na różańcu, modląc się na różańcu też staję się bardziej spokojna, bo wcześniej byłam bardzo nerwowa i wybuchałam bardzo często o rzeczy takie, no, czasami bez powodu, czasami no różnie to bywało. Nie umiałam po prostu walczyć swoimi emocjami. Teraz staram się to po prostu Staram się to, no, być spokojniejsza. Proszę też codziennie Maryję o to, zawierzam jej wszystkie sprawy rodzinne i całe, oddaję po prostu moją całą rodzinę Maryi. To, co robisz, Ewelinko, jest bardzo piękne, bardzo cudowne. Byłam zaskoczona książeczkami, które doszły do mnie od właśnie Nowy Styl Kobiecości. No, te książeczki, które zadedykował kardynał Stefan Wyszyński. Bardzo cieszę się też z tego, że właśnie pokazujesz, jak żyć, jak można żyć bardzo tak religijnie, tak od strony wiary, że pokazujesz to swoim dzieciom i że karmisz się właśnie homiliami różnych księży i wprowadzasz w życie, a także różnymi książkami, życiem po prostu błogosławionych świętych. To mnie też inspiruje i rób tak dalej. Bardzo się cieszę, że mogłam Cię poznać, Ewelinko, i życzę miłego i błogosławionego dnia. I dziękuję. Troszkę ta moja wypowiedź była chaotyczna, ale mam nadzieję, że mogłam to, że zrozumiesz to, co mogłam przekazać.